Każdy z nas lubi świętować rocznice i jubileusze. My, misjonarze Świętej Rodziny w Polsce, przeżywamy szczególny i wyjątkowy jubileusz, bo jest to dokładnie sto lat naszego pobytu i naszej pracy na ziemiach polskich. Przybyliśmy do Polski w lutym tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku i pracujemy tutaj w Polsce z przerwą na tragiczny czas drugiej wojny światowej. Pracujemy tu nieustannie. Chcemy, obchodząc ten jubileusz, niejako wrócić do korzeni, a więc zobaczyć tę naszą pierwotną gorliwość i przyjrzeć się naszym współbraciom, którzy budowali naszą prowincję, a z drugiej chce, strony chcemy wyciągnąć wnioski i z nadzieją patrzeć w przyszłość. Rozpoczniemy to nasze uroczyste obchodzenie roku jubileuszowego mszą świętą w sanktuarium Matki Bożej Pocieszenia w Wieluniu, albowiem Wieluń to pierwsze miejsce, gdzie w lutym tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku rozpoczęliśmy naszą pracę jako misjonarze Świętej Rodziny. dwudziestego ósmego lutego w niedzielę dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Zarząd Prowincjalny odprawi uroczystą mszę świętą dziękczynną za sto lat naszego pobytu i naszej pracy na ziemiach polskich. Pierwszym naszym domem był dom w Wieluniu. Zgodnie z celem zgromadzenia, zgodnie z naszym sposobem pracy, w tym pierwszym domu natychmiast otworzyliśmy szkołę apostolską dla chłopców, aby pośród nich znajdować nowe, liczne powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Kiedy okazało się, że tych kandydatów do szkoły misyjnej jest bardzo wielu, natychmiast rozpoczęliśmy starania o kolejne domy. I tak w tym samym roku y, otrzymaliśmy klasztor w Kazimierzu Biskupim, dwa lata później klasztor w Górce Klasztornej, a następnie do wybuchu drugiej wojny światowej otrzymaliśmy jeszcze i zamieszkaliśmy klasztory w Kruszewie, w Bąblinie i w Wielkim Klinczu na Kaszubach. Rozwój tych naszych placówek, tak jak powiedziałem, związany był z tym, że w każdym domu prowadziliśmy od samego początku szkoły apostolskie dla chłopców, a później z biegiem czasu rozpoczęliśmy kształcenie kleryków, księży i misjonarzy, aby wysłać ich poza granice Polski. Ojciec Jan Berthier od samego początku swojej działalności kładł ogromny nacisk na otwieranie szkół. Kiedy mieszkał na górze La Salette, u podnóża tej góry, tam utworzył pierwszą szkołę.
jeszcze jako członek zgromadzenia Saletynów, a następnie, kiedy założył nasze zgromadzenie, też w każdym domu, czy to w Polsce, czy w innych krajach, były tworzone te właśnie szkoły apostolskie. No, czasami z łezką w oku patrzymy na dawne zdjęcia, kiedy stoją ci uczniowie i mamy tam do czynienia z pięćdziesięcioma, osiemdziesięcioma czy nawet grubo ponad setką młodych ludzi, którzy uczęszczali do tych naszych szkół apostolskich.